Ponad tysiąc osób obejrzało inscenizację przedstawiającą zdobycie Szczecinka przez wojska radzieckie w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Rekonstrukcji tego wydarzenia podjęły się grupy rekonstrukcyjne z Koszalina, Szczecina, Gorzowa Wielkopolskiego, Torunia i Wałcza. Widowisko zostało przygotowane przez Szczecineckie Muzeum Regionalne i Muzeum drugiej Wojny Światowej i Wału Pomorskiego w Szczecinku.
Rozpoczynamy inscenizację batalistyczną, która będzie przedstawiała jakiś wycinek, fragment walk, które toczyły się w Szczecinku w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Te walki nie były aż tak zacięte chyba.
E, nie była to jakaś ogromna batalia na miarę Stalingradu, który by się wszystkim kojarzył tak z, z zniszczonym miastem, e, aczkolwiek lokalnie e, były to dość zacięte potyczki i właśnie jedną z takich potyczek będziemy odtwarzać.
Powiedział pan, że będzie to taki wycinek z tych walk. Co będziecie przedstawiać? Jak to będzie tu wyglądało?
Początek inscenizacji to mamy z tyłu, widać za mną, okopane pozycje niemieckie, którzy, Niemcy, którzy szykują się do obrony miasta. Rosjanie będą atakowali z obydwu stron budynku, Niemcy dostaną się w krzyżowy ogień. Mamy tutaj też taką ciekawostkę. Rekonstruktorzy, którzy odtwarzają stronę niemiecką, część z nich z grupy Pomerania tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć będzie odgrywać rolę francuskich ochotników Waffen S S, którzy walczyli właśnie tutaj w Szczecinku. To, to dość ciekawostka, mało znany fakt z historii. Poza tym mamy tutaj całą mieszaninę formacji niemieckich, które walczyły w Szczecinku, Wehrmacht, Volkssturm, no i oczywiście Armia Czerwona, rekonstruktorów, którzy będą dzielnie odtwarzać właśnie rolę czerwonoarmistów.
Skąd przyjechaliście do Szczecinka?
O, to są y, rekonstruktorzy z całego kraju. Ja jestem akurat z Gdańska, ale mamy dosłownie ludzi z całej Polski.
Często pewnie y, odtwarzacie takie y, sytuacje.
No tak, no to jest akurat już piąta inscenizacja z cyklu Pomorze w ogniu. W, w tym roku już właśnie pięć takich inscenizacji na Pomorzu Zachodnim odgrywaliśmy. A w ciągu całego roku działamy na terenie całego kraju, występując właśnie w takiego typu widowiskach większych lub mniejszych.
Traktujecie to jako fajną zabawę, czy też y, swoje hobby, czy, czy, czy traktujecie to bardzo poważnie?
Jest to oczywiście hobby.
Czy zabawa? Zazwyczaj hobby traktuje się jako zabawę i właśnie tak powinno być, ale kiedy występujemy podczas inscenizacji jako aktorzy widowiska, traktujemy to całkowicie poważnie, z powagą, bo w końcu są to no, dość poważne sprawy, wojna. Chcielibyśmy ten dramatyzm wojny oddać, odegrać w jak najbardziej możliwy, realny sposób, tak żeby publiczność mogła przynajmniej w jakąś namiastkę poczuć dramatu drugiej wojny światowej.
Czy wszystko to, co będziecie robić, jest bezpieczne tutaj dla widzów, dla was? Są to atrapy, prawda? To nie jest prawdziwa broń.
E, to znaczy podczas inscenizacji e, używamy broni, e, która strzela ślepą amunicją, e, a więc imituje e, wystrzały tak jak w prawdziwej broni, ale jest to absolutnie bezpieczne. E, rekonstruktorzy są również przeszkoleni do posługiwania się tą bronią. E, są to weterani wielu tego typu imprez, także powinniśmy być spokojni o bezpieczeństwo i uczestników, i publiczności.
Chciałoby się powiedzieć, niech wygra lepszy, ale wiadomo, kto tutaj wygra tą batalię.
O tak, wiadomo kto wygra. E, to już nawet nie, nie chodzi o to, żeby wartościować, kto był lepszy, kto gorszy. To było starcie dwóch e, zabójczych systemów totalitarnych. E, I chcielibyśmy po prostu pokazać ten dramat historii, która również przetoczyła się przez Szczecinek w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Pierwszego marca, to jest w sobotę, obchodziliśmy Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Uroczystości w Szczecinku w tym dniu były bardzo skromne. Jedynie grupa kibiców Wielimia i przedstawiciele Stowarzyszenia Terra oraz Nowej Prawicy na cmentarzu komunalnym pod pomnikiem symbolicznym grobem żołnierzy Armii Krajowej złożyli kwiaty i zapalili znicze. Kibice odpalili race, rozwinęli baner i w milczeniu oddali hołd tym, którzy nie złożyli broni po zakończeniu działań wojennych. Dopiero nazajutrz, to jest w niedzielę, po ponadrocznych staraniach i po wielu problemach związanych z uzyskaniem zgody na lokalizację, w Szczecinku odsłonięto tablicę poświęconą pamięci żołnierzy wyklętych. Tablica została umieszczona na granitowym głazie postawionym u zbiegu ulic Szkolnej i pierwszego Maja. Jej odsłonięcia dokonali żołnierze wyklęci Maria Sosnowska i Kazimierz Pieńkowski. Maria Sosnowska za działalność w Europejskiej Armii Podziemnej, a Kazimierz Pieńkowski za walkę w bojowych oddziałach armii zostali w piątek dwudziestego ósmego lutego w Belwederze odznaczeni przez prezydenta Rzeczpospolitej Krzyżami Niepodległości.
Po uroczystości odsłonięcia tablicy w Muzeum Regionalnym można było wysłuchać wykładu na temat Europejska Armia Podziemna w Szczecinku – zarys problemu. Temat opracował i referat wygłosił prokurator Instytutu Pamięci Narodowej w Koszalinie Krzysztof Bukowski.
Questing to turystyka z zagadkami, czyli odkrywanie dziedzictwa historycznego. Pierwszy szczecinecki quest przybliżył jego uczestnikom wydarzenia z lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, podczas których miasto zostało zdobyte. Punktualnie o godzinie dwunastej, tuż przed byłymi koszarami, przed ruinami koszar, rozpocznie się quest, czyli inaczej spacer historyczny organizowany przez harcerzy.
E, tak, trzynasty Czarny Szczep przy pomocy, e, przy współpracy z Muzeum Regionalnym w Szczecinku zorganizował spacer szczecinecki, e, który przybliży uczestnikom historię Szczecinka i dzięki temu też powoli, e, pozwoli w bardziej taki kreatywny sposób spędzić sobotnie popołudnie.
Dla tych, którzy nie za bardzo orientują się w temacie, powiem, że to jest po prostu taka gra miejska, prawda? To, co organizowaliście już kilka, kilkakrotnie.
E, Jest to troszeczkę inna forma rozrywki, ale na podobnej zasadzie, ponieważ uczestnicy też w grupach podzieleni e, chodzą po wyznaczonych miejscach i mają uzupełnić tutaj informacje zawarte w karcie.
I czasowo ile to będzie trwało i, i kto będzie brał udział w tym turnieju? Chyba liczycie głównie na młodych ludzi.
E, tak, zgłosi-, zgłosić się mogli wszyscy. Z tego co wiemy, zgłosiła się, e, między innymi harcerska grupa, e, ze Szczecinka, też właśnie z trzynastego Czarnego Szczepu, Wilki. E, uczestnicy mają dziewięćdziesiąt minut na sprawdzenie tego wszystkiego, ale dzisiaj wyjątkowo, e, bo zwykle każdy może tyle czasu, ile chce na to przeznaczyć, ale dzisiaj wyjątkowo jest zasada, kto pierwszy, ten lepszy.
Te wędrówki do jakiego rejonu się ograniczają? Gdzie, gdzie ta akcja będzie się odbywała?
E, teren gry jest, e, nie tak duży jak właśnie przy grze miejskiej, jest bardziej ogranicza się właśnie tutaj do koszar i okolic.
Dyskusyjny klub filmowy Szok zaprasza na marcowe projekcje w ramach D K F u. Filmy wyświetlane są w każdą środę o godzinie osiemnastej trzydzieści.
Przede wszystkim zapraszamy no, miłośników kina europejskiego na oscarową premierę, szczecinecką premierę oscarowego filmu zatytułowanego Wielkie Piękno Paolo Sorrentino. Wczoraj dokładnie o drugiej w nocy film ten uhonorowany został na Oscarem w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. My pokażemy go w drugim tygodniu marca, dokładnie dwunastego, dwunastego marca o osiemnastej trzydzieści, a zaczynamy przedpremierową projekcją filmu niemieckiego, który W takiej, no, w opinii niemieckiej krytyki filmowej uznany został za najlepszy obraz dwa tysiące trzynastego roku. Jest to film zatytułowany Oh Boy, a taka historia dość specyficznego bohatera. Komediodramat, tak jak powiedziałem, który zyskał bardzo dobre recenzje, jeśli chodzi o niemiecką krytykę filmową, czy całkiem nieźle sprzedaje się w Europie. Do nas trafia dopiero do oficjalnej dystrybucji w kwietniu. My możemy go już z miesięcznym wyprzedzeniem Państwu pokazać, czego nie kryję, bardzo się cieszę. Dwie ostatnie projekcje filmowe to bardzo ciekawy, taki etnograficzny troszeczkę obraz zatytułowany Niebiańskie, Niebiańskie żony łąkowych Maryjczyków. Film rosyjski, laureat nagrody Grand Prix na festiwalu filmowym Era Nowe Horyzonty we Wrocławiu. Bardzo ciekawe kino, nietypowe, trochę eksperymentalne, więc miłośników tego rodzaju kina serdecznie zapraszam. Oczywiście od razu mówię, że jest to film fabularny, a nie dokumentalny, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości. Na zakończenie znakomita komedi-, znakomity komediodramat norweski zatytułowany Mężczyzna prawie idealny. Film, który zrobił furorę na festiwalu w Karlowych Warach i nie tylko. Bardzo ciepła historia o niedojrzałym mężczyźnie, taka na wzór skandynawski troszeczkę z, z dość absurdalnym poczuciem humoru, ale myślę, że tych z Państwa, którzy znają kino skandynawskie, norweskie, szwedzkie czy, czy nawet islandzkie, będzie to z pewnością bardzo interesująca propozycja. I tradycyjnie powtórzę tylko na zakończenie, że seanse w naszym dyskusyjnym klubie filmowym odbywają się w każdą środę o godzinie osiemnastej trzydzieści.
Piłkarze Błękitnych Szczecinek rozegrali spotkanie kontrolne z drużyną Czarnych Czarne, grających w Słupskiej Lidze Okręgowej. Wysokie zwycięstwo aż siedem do dwóch odnieśli piłkarze Błękitnych. Jesteśmy podczas sparingu, kolejnego sparingu. Jak wyglądają przygotowania wasze do sezonu, który już niebawem ruszy?
Przygotowania zaczęliśmy od trzynastego stycznia. E, trenujemy trzy razy w sumie w tygodniu, tak. Mamy dwa razy e, teren, raz Orlika, no i plus mecze kontrolne.
Do tej pory ile sparingów graliście i kto jeszcze ewentualnie zagra z wami?
Rozegraliśmy około pięciu meczów kontrolnych. E, dzisiaj akurat gramy z Czarnymi Czarne. Została nam jeszcze Akademia Piłkarska, e, Gryf Polanów. No i szukamy jeszcze sparring partnera w sumie na ostatni przed rozpoczęciem ligi partnera do rozegrania tego spotkania.
Pierwszy marzec, a tu pogoda iście wiosenna, no idealne warunki do, do, do grania.
No w końcu, bo pamiętam tamten sezon, gdzie zima naprawdę da- dała nam popalić, także no aż chce się grać.
Zawsze, z tego co pamiętam, Błękitni narzekali na, na małą ilość ludzi do grania. Dzisiaj na tym, chociażby na sparingu widzę, że, że masz ludzi do grania.
No kadra jest dwudziestu trzech zawodników, jestem zadowolony, praktycznie na każdej pozycji mam po dwóch, trzech zawodników, także oby tak dalej.
Tutaj trzeba przy okazji powiedzieć, że całkiem niedawno zostało podpisane porozumienie pomiędzy Wielimem Szczecinek a Błękitnymi i to jest taka fuzja. Stąd też może ten przypływ piłkarzy związany z tym.
No Czarku, mamy tutaj paru ludzi związanych z klubem sportowym Wielim. Te porozumienie zostało podpisane, te porozumienie jest i od czerwca my będziemy zespołem drugim klubu sportowego Wielim. Szkoda, że no nie można było to teraz w tym momencie z zrobić, że mogliśmy korzystać z zawodników z pierwszego zespołu, ale już od czerwca będzie jeszcze lepiej. Także tutaj w sumie razem z trenerem, z Michałem Ponichterą, no naprawdę chcemy stworzyć dość fajny zespół.
Czyli powiedzmy to wyraźnie, fuzja pomiędzy tymi dwoma zespołami jest, porozumienie jest podpisane. To nie są plotki, to nie jest tak jak mówi się na mieście, że na bazie Błękitnych będzie budowana nowa zupełnie drużyna.
Nie, to jest to dla mnie na chwilę obecną to, co żeś powiedział, jest to bzdura. Umowa była, umowa jest i umowa będzie.
Czyli co, nadchodzą dobre czasy dla Błękitnych, jest z kim grać i o co w ogóle będziecie walczyć w tym sezonie?
No, Czarku, wiem, że tutaj troszeczkę ludzi mam z klubu sportowego Wielim, ale no dla mnie głównym celem jest teraz zebranie szesnastu punktów. Ogólnie trzydzieści punktów potrzebuję na to, żeby się utrzymać w tej lidze. Zawodnicy wiedzą o tym. Ja walczę w tej chwili o utrzymanie.
W niedzielę mecz kontrolny rozegrali piłkarze czwartoligowego Daszboru. Przeciwnikiem seniorów byli juniorzy Akademii Piłkarskiej. Mecz toczył się pod dyktando seniorów Daszboru. Do zespołu powrócili Karol Sadzik, Adam Jabłoński i Marcin Kaszczyc, a więc Daszbór znacząco wzmocnił się przed rozpoczęciem rundy wiosennej rozgrywek. Obecnie obowiązki trenera pełni Karol Sadzik. Mecz zakończył się zwycięstwem Daszboru trzy do zera. Był to również dobry sprawdzian dla juniorów Akademii, dla których mecz z bardziej doświadczonymi seniorami był znakomitą lekcją.
W hali przy ulicy Jasnej rozegrano w sobotę pierwszy turniej koszykówki z okazji rocznicy zdobycia Szczecinka. W rywalizacji uczestniczyły trzy zespoły. Zawody rozegrano w systemie każdy z każdym. W pierwszym meczu pomiędzy Emetem Basket a Gulkami lepszym okazał się Basket.
Gulki przegrały również z Elekondem. W meczu o pierwsze miejsce w turnieju zwyci- wysokie zwycięstwo odniósł zespół Elekondu pięćdziesiąt cztery do trzydziestu ośmiu. Sobotnie granie w hali Przyjasnej z okazji sześćdziesiątej dziewiątej rocznicy zdobycia Szczecinka.
Tak, witamy tutaj na sali z koszykówką. Próbujemy tak naprawdę e, podjąć e, się ze, z taką odwieczną tutaj, odwiecznym problemem ginącego basketu w Szczecinku. No, jesteśmy chyba wymierającym pokoleniem, no, moje roczniki, powiedzmy kolegów tutaj, jesteśmy najstarsi obecnie na boisku. Turniej amatorski, no, mamy nadzieję, że ta koszykówka nie zniknie.
Kto występuje w tym turnieju? Chociaż prawdę mówiąc nie jest on mocno obsadzony, prawda?
Nie, to są drużyny amatorskie. My się zbieramy raz w tygodniu, biegamy, próbujemy coś tam trenować. Drużyna basketu jest to drużyną juniorską trenującą w baskecie u Szymona Kiedla. No i drużyna Gulki Bobolice zaprzyjaźniona, no także amatorska.
W waszej drużynie w Elekoncie grają także dziewczęta.
Tak, myślę, że dziewczyny nie odbiegają tutaj poziomem, także będą miały na pewno swoje minuty. Jest nas nieliczna grupa, więc dziewczyny na pewno się przydadzą.
Turniej bardziej traktujecie zabawowo, tak sparingowo, prawda?
Dokładnie, my jesteśmy już w takim wieku, że na parkietach już swoje tam pograliśmy, także mam nadzieję, że, że w tym momencie będzie nas to przede wszystkim cieszyło.
Znaczy wy jesteście najstarsi, bo oprócz was to praktycznie no, sama młodzież.
No, można spojrzeć, dla wielu mógłbym być tutaj chyba ojcem, no ale, <laughs> ale chyba o to chodzi, żebyśmy się jeszcze ruszali.
Kto yy, przewidujecie, że kto tutaj no, wygra? No bo jednak faworyci zawsze są w jakimś turnieju.
No tutaj po wyniku pierwszego spotkania cały czas otwarty ten wynik. Myślę, że każdy będzie mógł tutaj ten turniej wygrać. Poziom myślę, że wyrównany. Faworyta tutaj raczej nie ma dzisiaj.
Generalnie celem jest popularyzacja koszykówki.
Tak, popularyzacja sportu, koszykówki. Ta koszykówka, mówię, przeżywa tutaj regres pewien u nas w Szczecinku. No, my, amatorzy starszych roczników, na sali się ciężko nam jest zebrać. Generalnie apeluję tutaj, no, grywamy w Turowie. No, ciężko jest nawet zebrać czasami tą dziesiątkę do grania. Chcemy, żeby to nie zginęło. Mam nadzieję, że za, w ślad za nami pójdą także te młodsze roczniki, będą chciały gdzieś tam z nami się ścierać, że będzie tego więcej.
W hali sportowej w Gdzie Wielkiej rozegrano piąty ogólnopolski turniej amatorów badmintona o Puchar Wójta Gminy Szczecinek. W turnieju rywalizowali zawodnicy, którzy od pięciu lat nie byli klasyfikowani w rankingu Polskiego Związku Badmintona. Turniej trwał dwa dni.
Zgłosiło się ponad sto dwadzieścia osób. Dzisiaj grają dorośli, jutro, jutro dzieci.
Ile osób w tym pierwszym dniu bierze udział w zawodach?
Dzisiaj bierze około pięćdziesiąt osób, jutro około sześćdziesięciu.
Jeżeli chodzi o dorosłych, czy przyjechały tutaj jakieś znane nazwiska w światku sportu?
Są to amatorzy, ale nazwisk nie zabrakło i, i tym razem przyjechały, przyjechali zawodnicy naprawdę bardzo dobrzy.
To są amatorzy, ale reprezentują jakie kluby? Skąd przyjechali?
Szczecin, Koszalin, Sianów, Jarosławiec, Złotów, Szczecinek, no i tutaj Gwdę Wielką.
Czy turniej obsadzony jest w porównaniu z rokiem ubiegłym lepiej, mocniej, czy, czy też to jest to poziom porównywalny?
Tak, oczywiście nieporównanie więcej mamy zawodników, dlatego rozbiliśmy to na dwa dni, bo w jeden dzień nie dalibyśmy sobie rady.
Jeżeli chodzi o ten dzień jutrzejszy, czyli niedzielny, to rekordowa ilość dzieci zgłosiła się do, do tych zawodów.
Tak, oczywiście. Tutaj w naszym, w naszym klubie jest około trzydziestu dzieci, a przyjechali jeszcze z innych, z innych miejscowości, także mamy naprawdę dużą obsadę.
Czyli turniej się rozrasta, to w jaki sposób zawodnicy przekazują sobie jeden drugiemu, że jest taki fajny turniej w tej Gwdzie i dlatego przyjeżdżają? Czy, czy to są jakieś inne powody tak dobrze obsadzonych tych turniejów?
Przekazują sobie jeden drugiemu. Tu jest bardzo dobra atmosfera, tutaj pracują wolontariusze, osoby, które kochają badminton, pracują za darmo, z uśmiechem, także chyba, chyba na tym to polega.
Jeżeli chodzi o Gwdę Wielką, to tutaj ten wasz klub bardzo się rozrasta, on jest coraz mocniejszy, trenuje w nim coraz więcej osób. Proszę powiedzieć, jak liczny jest wasz tutaj klub?
Mamy teraz ponad siedemdziesiąt osób trenujących. Można już zac- zaczęliśmy już nawet od osób, które, od dzieci, które są w przedszkolu, szkoła podstawowa, gimnazjum ponadgimnazjalne, no i osoby dorosłe.
Tutaj oprócz miejscowych gra, trenuje bardzo dużo osób ze Szczecinka. Tutaj właśnie przyjeżdża, aby rozwijać te swoje hobby.
Ze Szczecinka bardzo się cieszymy, chociaż mają tam swój klub szczecinecki, ale tutaj widać im się bardziej podoba i są też osoby z Chojnic, z, z innych miejscowości.
Wasza praca tutaj w tym klubie przejawia się tym, że coraz więcej medali zdobywa wasza młodzież na różnego typu imprezach sportowych, turniejach.
No tak, jedziemy, jeśli jedziemy, to zawsze wracamy z pełnym workiem medali.
To co, czego można wam życzyć, czego wam brakuje, czego byście chcieli, o czym marzycie, jeżeli chodzi o klub?
Dalszego zapału, no i sponsorów.
W zorganizowanym przez klub strzelecki Impuls zawodach brało udział siedemdziesięciu dwóch strzelców z jedenastu klubów strzeleckich. Rywalizowano w kilku kategoriach.
Klub Impuls w tym roku po raz pierwszy organizuje na swojej strzelnicy, to znaczy na swojej, na miejscowej strzelni, strzelnicy turniej strzel, strzelę, strzelecki. Są to zawody, które mają wyłonić oprócz tego, że najlepszych strzelców zainteresować szerokie rzesze i mieszkańców miasta i nie tylko sportem strzeleckim, ale głównie chcemy upamiętnić rocznicę walk o miasto, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. A to między innymi dlatego, że żeby na przyszłość uniknąć takich żenujących sytuacji, jak na przykład reporterzy na ulicy pytają się ludzi o jakieś daty typu, no przykładowo o, ostatnio dwudziestego ósmego lutego, no i większość niestety nie wie. No i być może że ten nasz turniej przyczynia się do tego, że ileś tam osób będzie pamiętało, że właśnie sześćdziesiąt dziewięć lat temu w dniu dwudziestego siódmego lutego toczyły się walki o Szczecinek. No, oficjalnie uznajemy, że jest to dwudziesty ósmy luty i niech to tak zostanie, bo jeszcze nie, nie daj Boże zmienią nazwę ulicy i pieczątki trzeba będzie zmieniać.
No ale tak to jest. A no generalnie yy, zawody rozgrywane są w konkurencjach dwóch pistoletowych, jednej na karabinowej. Gościmy strzelców z wielu, z wie, z wielu klubów województwa i spoza województwa. Zawody w kalendarzu imprez zaliczane do klasyfikacji Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego, także to też ma swój plus. No i to tak krótko tyle. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że przy okazji tych, tych zawodów odbyło się podsumowanie takiego zimowego strzelania dzieci i młodzieży, które ma miejsce na hali Ślusarnia, bo dzięki uprzejmości Osiru korzystamy z hali Ślusarnia, gdzie tam na prowizorycznej pneumatycznej strzelnicy prowadzimy właśnie zajęcia z młodzieżą. No i dzisiaj te dzieci, które akurat przy, przyszły, nie są na feriach, to y, otrzymały na, na, nagrody właśnie za, za te zimowe pneumatyczne strzelania.
No tutaj również będą nagrody, widzimy puchary, ci najlepsi je otrzymają.
To znaczy opłaty startowe są naprawdę na symbolicznym poziomie, więc nie możemy tutaj przesadzać z nagrodami. Tak kalkulujemy, żeby po, po prostu nie stracić na zawodach, ale i nie staramy się też zarobić. Dla najlepszych są przewidziane oczywiście za trzy pierwsze miejsca na puchary, a chcę powiedzieć, że w kategoriach pistolet sportowy i karabin sportowy osobno jest klasyfikowana młodzież, osobno strzelcy dorośli. Są przewidziane za trzy pierwsze miejsca na puchary i za sześć siedem miejsc dyplomy. No tak skromnie, ale trzeba i to wywalczyć po prostu.
No ale obserwując liczbę startujących, no, można stwierdzić, że, że strzelectwo to popularny sport.
No znaczy chciałbym, żeby był popularnym sportem, a i żeby ta popularność prze, przekładała się na też jakość, powiedzmy, obiektów, na, na których strzelamy, no bo
Ale remontujecie tą strzelnicę, ktoś to, to remontuje.
tak, to tak tam wła, wła, własnymi siłami tutaj coś staramy się z, zrobić. No, chciałbym, żeby rzeczywiście, tak jak pan mówi, to strzelectwo było sportem popularnym, ale no tak w moim odczuciu niestety tak nie jest. Jest to dyscyplina raczej ni, ni, niszowa i pewno nigdy tak nie będzie, jak i tak dobrze nie będą mieli strzelcy, jak na przykład piłka nożna, gdzie są ułożone duże środki na ten sport. Młodzież nawet szczecinecka ma bardzo dobre warunki do jego uprawniania. No my tak tutaj nie załamujemy co prawda rąk i ro, robimy swoje, no ale chciałoby się strzelać w bardziej to nam lepszych warunkach, nie, nie ukrywam tego.
W strzelaniu z karabinu pneumatycznego wśród dzieci zwyciężyła Wiktoria Przybyłowicz. W kategorii młodzieży z karabinu sportowego najlepiej strzelał Bartłomiej Bączek z, po- z Bobolic, a z pistoletu sportowego Kamil Melonik ze Szczecinka. Wśród seniorów z pistoletów najlepiej strzelał Jakub Siemieński z Piły. Ryszard Kuberski ze Szczecinka był trzeci. Jakub Siemieński zwyciężył jeszcze w strzelaniu z pistoletu centralnego zapłonu i z karabinu sportowego.
Kryta pływalnia w Szczecinku była jednym z trzydziestu basenów w Polsce, na których rozegrano nocny maraton pływacki Otyliada dwa tysiące czternaście. Patronem akcji jest najlepsza pływaczka wszechczasów Otylia Jędrzejczak, a koordynatorem akcji w Szczecinku jest Marcin Tadzik.
Nocne pływanie, czyli po raz pierwszy nocny maraton pływacki w Szczecinku, Otyliada dwa tysiące czternaście. Zasady są proste. Każdy zawodnik, który zgłosił się do nas, zapisał się na listę startową, walczy tu w basenie z samym sobą, pokonując długość za długością basenu, kolejne dwadzieścia pięć metrów. E, próbuje osiągnąć swój jak najlepszy czas, jak najlepszy wynik i chyba najważniejsze, jak, naj, jak najdłuższy dystans, tak? E, zawodnikom wolno wyjść z wody jeden raz, żeby uzupełnić energię na przykład. Wolno się im zatrzymać, ale czas, czas biegnie, tak? Czas będziemy sumować tego dystansu, który tutaj dzisiaj pokonają.
Planowane zakończenie imprezy?
E, nocny maraton pływacki trwa od osiemnastej do szóstej rano. E, czy w Szczecinku będzie do szóstej, trudno jest mi powiedzieć. E, na pewno będziemy tutaj do ostatniej długości basenu, którą zawodnicy pokonają.
Jest to impreza organizowana w Szczecinku po raz pierwszy. No ta ilość uczestników nie jest taka porywająca, powiem.
E, myślę, że jak zawsze zaczynając coś, e, trzeba się liczyć z takim średnim zainteresowaniem zgłoszeń. Jest ponad trzydzieści, ale zapytań, jakbym miał podsumować, myślę, że było ponad dwieście.
Kim, kim,
Z różnych miast, z różnych miast i nie tylko ze Szczecinka.
kim są ci uczestnicy? Czy są to młodzi ludzie, czy są to zawodnicy z klubu pływackiego, czy też zupełnie ludzie niezwiązani ze sportem na co dzień?
Nie zauważyłem tu zawodników, którzy na co dzień trenują w naszych klubach, także są to, są to w większości młodzi zawodnicy, co, co zresztą przeczy pewnej teorii, że młodzi nie chcą pływać w Szczecinku. U nas są ponad połowa zgłoszeń to ludzie, którzy nie, nie osiągnęli szesnastego roku życia, także jest tutaj spore, spore grono tej właśnie młodzieży.
A potrafisz powiedzieć coś o najstarszym zawodniku?
Tak, jest najstarszy.
Na czym polega praca sędziów dzisiejszych tych no, zawodów, tak można powiedzieć?
No jest to skrupulatne zapisywanie każdej długości basenu pokonanej przez zawodnika. Oni e, jakby wypuścili tych zawodników, w tym momencie rozpoczęła się ich rywalizacja. Od tej pory e, zaznaczają każdą przepłyniętą długość basenu oraz mierzą czas tego, e, tej dzisiaj, dzisiejszej rywalizacji.
Czy te wyniki później są gdzieś przesyłane dalej, czy to zostaje u was tutaj w bazie?
Oczywiście, ponieważ jest to ogólnopolska impreza, zaraz po jej zakończeniu czeka nas dosyć żmudna praca obliczeniowa. Musimy to wszystko zapisać i wysłać do organizatorów. Oni to umieszczą później na stronie otyliada kropka p l. Będą jakby wyciągane dane z, z, tych, z tych danych, które, z tych informacji, które wyślemy tam właśnie do organizatorów.
Impreza trwa, jesteśmy nawet na półmetku, można powiedzieć, jeszcze daleko do półmetka, ale czy będzie ten pomysł realizowany jeszcze za rok?
Przyznam się szczerze, że nocne pływanie w Szczecinku chodziło nam po głowie już od dawna, stąd z wielką przyjemnością na zaproszenie organizatorów przyłączyliśmy się do tej idei. Na pewno będą organizowane podobne imprezy pływackie, w lato nawet maraton pływacki na jeziorze, ale mam nadzieję, że Otyliada wejdzie na stałe do kalendarza imprez tutaj na szczecineckiej pływalni.
Dobra, to na koniec czego życzyć organizatorom i zawodnikom, żeby czas jak najszybciej płynął, żeby, żeby to było już ta blisko szóstej?
Nie, nie. Myślę, że wszyscy, którzy tu przyszli do pracy, są pełni energii. Zresztą, co warte podkreślenia, w większości są to ludzie, którzy zadeklarowali nam pomoc na zasadzie wolontariatu. Przyszli tu z wielką energią i jeżeli można czegoś życzyć, to wytrwałości zawodnikom.
I to wszystkie informacje w aktualnościach, a po reklamach raport, tygodniowy raport ze Straży Miejskiej.